Cześć ludzie! Dziś powiem wam, co przywieźć z Tunezji. Kolorowa Tunezja to mieszanka kultur afrykańskich, francuskich, arabskich i środkowoziemskich. Tutejsze bazary zachwycają kolorowymi tkaninami, mnóstwem dziwacznych towarów i nietuzinkowymi deserami. Orientalny hałas i korzenne aromaty przyprawiają o zawrót głowy i chce się wszystko kupić i spróbować. Poszukiwane są tradycyjne amielity, hamsa, rękaw Otima. Amielity w kształcie kobiecej dłoni malowane są ornamentami. Można je kupić w formie rozkładówki, zawieszki, magnesu. Róża pustyni. Jest to niezwykły kamienny kwiat, który stworzył naturę z mieszanki soli i piasku. Wykopuje je na pustyni i sprzedaje w Tunezji. To wyjątkowa pamiątka, która pod wpływem wiatru przybiera kształt róży. Czarne mydło na bazie alg i olejków. Mydło ma bardzo ostry zapach, ale efekt jest bardzo dobry. Skóra jest oczyszczona i nawilżona.
Ja to komponuję.
Popiół rosnący. Popiół rosnący. Popiół rosnący.
Cy.
Popiół rosnący. Popiół rosnący. Popiół rosnący. Popiół rosnący. Popiół rosnący. Ja to komponuję. Arabskie czarne mydło na bazie oleju z czarnuszki, oleju barak i oleju. Podstawą tutejszych kosmetyków naturalnych jest oliwa z oliwek i algi. Szczególnie interesujące jest mydło z dodatkiem oliwy z oliwek. I polecam naturalne mydło tej firmy. Sejwan. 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 Sejwan.
Jak w każdym wschodnim kraju, w Tunezji przyprawy sprzedawane są na każdym rogu. Ale główną tunezyjską przyprawą jest harissa. Ta strasznie ostra czerwona tunezyjska przyprawa jest dodawana wszędzie. Wielbłąd w Tunezji jest prawie jak wielbłąd narodowy. Symbol. Są tu wszędzie, na pamiątkach, jako ładunek, w melodiach. I w Wielbłąd w Tunezji jest prawie jak symbol narodowy.
W Tunezji.
Są tu wszędzie, na pamiątkach, jako ładunek, w melodiach.
I w Tunezji.
Wielbłąd w Tunezji jest prawie jak symbol narodowy. Są tu wszędzie, na pamiątkach, jako ładunek, w melodiach. I w Tunezji Wielbłąd w Tunezji jest prawie jak symbol narodowy.
Wielbłąd.
Są tu wszędzie, na pamiątkach, jako ładunek w Tunisie.
Na pamiątkach, jako ich ładunek, są tu wszędzie, na pamiątkach, jako ich ładunek, na w Tunisie, na wielbłądach, w Tunisie,
Są tu wszędzie, na pamiątkach, na pamiątkach, jako ich ładunek, na wielbłądach, na wielbłądach, na wielbłądach, w Tunisie, na wielbłądach, na wielbłądach.
w Tunisie, w Tunisie.
To są piłki, które przywieźliśmy do domu na pamiątkę. Tunezja, arabski kraj islamski, jest głównym importerem herbaty, która tradycyjnie była popularny wśród ludności. Pije się głównie czarną herbatę, ale popularna jest również zielona herbata. Polecam te dwie herbaty. Słynna pasta do zębów Miswak to naturalna pasta do zębów. O smaku i zapachu anyżu. Pasta do zębów na bazie czystego drewna. Miswak, szczoteczki do zębów używane na wschodzie.
Wieki.
Bardzo dobre ręczniki w Tunezji. Bardzo dobry, cienki, szybko schnący, dobry naszego Izlona.
Wielkość
Takie ręczniki są znacznie lepsze niż ręczniki używane do sprzętu.
Mogą być frot.
Mogą być używane do sprzętu. Mogą być używane do sprzętu. Mogą być używane do sprzętu. Takie ręczniki są znacznie lepsze niż ręczniki frot. Gorąco polecam zakup tych ręczników. Zarówno do domu, jak i na plażę są po prostu świetne.
Możesz również przywieźć muszelki z Tunezji. Nie kupiliśmy ich, znaleźliśmy je na plaży. Otóż to. Znaleźli też maki kraba. Teraz mamy takie pamiątki w domu. Należy również pamiętać, że zabronione było noszenie z Tunezji. Napiszę to w opisie pod filmem. Tunezja dobry naturalny świerk z pola z tyłu, kolana. I żel na żylaki. Niezwykłym prezentem z Tunezji jest dżem owocowy. Kaktus. Odwiedź Tunezję i nie przywoź tunezyjskich daktyli. To prawdziwy bałagan. To właśnie lokalne daktyle uważane są za najsmaczniejsze. Możesz przynieść świeże owoce palmy daktylowej lub desery z nich. Solone cytryny. To wyjątkowy produkt, który można kupić na rynkach Tunezji. Tunezja słynie z oliwy z oliwek.
Zwróć uwagę na kwasowość oleju, powinna być niższa. jeden procent. Dodatkowo warto kupić arabskie słodycze rakhatlaku lub hałwa. Piękne figurki. Również w Tunezji tanie skórzane torby i buty wykonane z skóra wielbłąda. Ale kawa w Tunezji nie jest zbyt smaczna. Witaj, Kir. I oczywiście, jak możesz obejść się bez magnesów? I oczywiście, jak możesz obejść się bez magnesów? Subskrybuj mój kanał, polub, napisz komentarze. Dziękujemy, że obejrzeliście do końca.